Budowa bosmanatu wkroczyła tak naprawdę w taką docelową fazę. Tak naprawdę cały szkielet budynku już stoi. Pewnie w lada dzień rozpoczną się wszystkie prace wykończeniowe. Zakończenie całego budynku planowane jest na jesień tego roku. To jest fragment takiego większego projektu, bo w ramach całego dofinansowania mamy i budowę bosmanatu, i przedłużenie pomostu w Rewie. Budowa bosmanatu już się dzieje, przedłużenie pomostu w najbliższym czasie powinniśmy ogłosić przetarg na projekt całego mola i pewnie realizacja, fizycznie wykonanie tego przedłużenia pomostu będzie najprawdopodobniej w przyszłym roku. Cała inwestycja na pewno będzie służyć przede wszystkim całemu środowisku żeglarskiemu. W końcu będą mieć swoje zaplecze, swój bosmanat, swoje miejsce do spotkań, toalety, a przede wszystkim też mieszkańcom Rewy. Mieszkańcy Rewy również będą mogli skorzystać z tego obiektu, będzie na pewno też tam miejsce spotkań. Tak jak już wspomniałem, toalety publiczne, które tam się znajdą, też na pewno poprawią wszystkim turystom jakby komfort w ogóle korzystania z całego otoczenia.
A jeżeli mówimy o przedłużeniu molo, co dzięki temu zyska Rewa?
Tak naprawdę zdecydowanie więcej miejsc postojowych. W tej chwili molo, które jest wybudowane, ma tak naprawdę dwa pomosty pływające. W docelowym projekcie przedłużenie tego pomostu pływającego ma być o sześćdziesiąt pięć metrów, czyli długość, że tak powiem, wszystkich pomostów, gdzie można przycumować łodzią czy jakimkolwiek jachtem, znacząco się wydłuży i tak naprawdę więcej łodzi, więcej turystów, większy ruch tak naprawdę w całej Rewie, wszyscy na tym skorzystają.